Prezent z Ukrainy, pułapka czy fatalny błąd? W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku generał Jarosław Szymczyk, ówczesny komendant główny policji, przebywał z wizytą w Kijowie, gdzie otrzymał granatnik rzekomo zużytą tubę, niegroźną atrapę. Bez dokumentów potwierdzających pozbawienie cech użytkowych, przywiózł ją do Polski i w końcu umieścił w swoim gabinecie w K G P. To właśnie ten granatnik eksplodował czternastego grudnia, raniąc go niegroźnie, między innymi ucierpiał jego słuch, ponadto doszło do uszkodzeń stropu i sufitu budynku. Śledczy ustalili, że urządzenie było sprawne, a do eksplozji doszło w wyniku ręcznego odbezpieczenia i naciśnięcia spustu przez generała Szymczyka. Dwa śledztwa, dwa spojrzenia na tę samą sprawę. Sprawa podzieliła się na dwa równoległe postępowania. Prokuratura Regionalna w Warszawie traktuje Szymczyka jako pokrzywdzonego, koncentrując się na okolicznościach wybuchu. Prokuratura Okręgowa, wszczęta w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, oskarża generał Szymczyka o nielegalne posiadanie granatnika, przewiezienie go bez zgłoszenia i spowodowanie nieumyślnego zagrożenia dla życia wielu osób oraz mienia. Czy to był inny granatnik? Nowe ustalenia wskazują, że eksplodowany granatnik mógł różnić się od tego, który generał Szymczyk otrzymał w Kijowie. Analiza fotografii wykonanej podczas wręczania prezentu wykazała różnicę, inny wygląd, brak charakterystycznych oznaczeń. To rodzi pytania o ewentualną podmianę między momentem przekazania granatnika a wybuchem. Kwestia ta wciąż pozostaje do wyjaśnienia i jest przedmiotem badań biegłych. Tajemniczy e-mail po łotewsku o możliwej bombie. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że na kilka dni przed eksplozją, dokładnie pięć dni przed incydentem, do służbowej skrzynki gabinetu generał Szymczyka wpłynął anonimowy e-mail w języku łotewskim. Tytuł brzmiał po prostu bomba, a wiadomość ostrzegała o nieokreślonym ładunku wybuchowym. E-mail skierowano również do kilku instytucji na Łotwie. W reakcji na niego dokonano kontroli pirotechnicznej K G P, ale zagrożenia nie potwierdzono. Mail został uznany za fałszywy alarm i zignorowany, nie odwołano także wyjazdu generał Szymczyka na Ukrainę. Z jednej strony brak szczegółów, na przykład konkretnej lokalizacji zagrożenia, mógł wpłynąć na bagatelizację ostrzeżenia. Z drugiej strony, audyt prowadzony później przez M S W I A nie ujawnił istnienia tego e-maila, co budzi wątpliwości i stawia pytanie o brak komunikacji wewnętrznej i transparentności. Podsumowanie, co naprawdę zaszło?
Wydarzenie z grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, choć z początku wydawało się tragicznym przypadkiem, coraz bardziej przypomina złożoną i niedokończoną historię. Nie został zapewniony odpowiedni nadzór nad prezentem. Możliwe działania sabotażowe, podmiana granatnika wymagają dogłębnej analizy. Ostrzeżenia zostały zlekceważone, opinia publiczna i władze wymagają wyjaśnień. Nadchodzący proces może przynieść nowe światło na tę kontrowersyjną sprawę. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.